Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was bardzo serdecznie z Biblioteki dla Dzieci i Młodzieży. Pani Magda.
Pani Gosia.
Chciałybyśmy dzisiaj z Wami porozmawiać trochę o świętach wielkanocnych, które już będą za kilka dni. Yy, przyniosłyśmy Wam dzisiaj mnóstwo ciekawych gadżetów i troszeczkę o tych tradycjach chcemy z Wami poopowiadać. Skąd się w ogóle wzięły święta wielkanocne? Za chwilkę spróbujemy sobie na to pytanie odpowiedzieć, ale najpierw może się przywitamy pioseneczką.
Mhm.
Tak? Zaczynamy? No to uwaga. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas.
Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas.
Jestem ja, jesteś Ty. Raz, dwa, trzy. Witajcie przedszkolaki nasze kochane. Więc skąd w ogóle święta wielkanocne? Coś my wiemy o tym, Pani Gosiu?
Coś tam wiemy.
Coś tam wiemy. To są chyba bardzo ważne święta w Polsce, dlatego że w Polsce e, większość z nas jest katolikami i to są takie święta, które wiążą się ze zmartwychwstaniem Pana Jezusa. E, I to są takie święta, które są symbolem radości, odrodzenia.
Zenia, nowego życia.
Dokładnie.
Jest je, zwa- najważniejsze święta w ogóle w tradycji chrześcijańskiej.
Dokładnie. I myślimy sobie e, z panią Gosią, że fajnie by było z wami poopowiadać trochę o tym, co nam się z tymi świętami wielkanocnymi kojarzy.
No mi tak na myśl zawsze, jak mówię, jak myślę Wielkanoc, no nie wiem, no jajka.
No jajka! Tak, bardzo dobrze. Ja z kolei jak sobie pomyślę, myślę o Wielkanocy, to mi się to kojarzy z baziami. Te bazie kotki, nie? Bo one są takie sympatyczne i milutkie.
Mhm.
Może macie takie w domu, to od razu sobie sprawdźcie, czy są takie mięciutkie faktycznie. Hmm. Co my tu mamy jeszcze w tym koszyczku? A co to jest to zielone?
Y, chyba bukszpan, Pani Madziu.
Chyba bukszpan, taki zielony, dokładnie. Chyba ma pani rację, pani Gosiu. To też się kojarzy ze świętami. Ale tu mamy jeszcze coś wielkiego. Co to jest? Hmm.
Hmm.
Dziwne, nie? Takie wielkie jajka są?
No. No są chyba strusie. <laughs>
Chyba strusie. Tak, pani Gosia już na początku powiedziała o tych jajkach, ale te jajka, które się przygotowuje na święta, one się specjalnie nazywają. One mają swoją nazwę. Jaką mają nazwę, pamiętacie? Tak, to są pisanki.
Sanki, pisanki, pisanki, jajka malowane.
O właśnie, a tego nie znałam. Super, czyli mamy pisanki, mamy bukszpan, mamy baziekotki, ale jest jeszcze coś. Są króliki i zajączki.
I zajączki.
Nie wiem jak wy, ale u mnie w domu jest taka tradycja, że króliczek przynosi drobiazgi i prezenty.
No u mnie tak e, akurat tej tradycji nie obchodzimy, ale gdzieś tam o niej słyszałam.
No właśnie. Ale ja myślę sobie, że jest jeszcze jedna taka tradycja świąteczna. E, taka, gdzie się polewa wodą.
Oj, to za to u mnie w domu co roku ostro.
U nas tak samo. Potem jest dużo sprzątania, prawda?
Oj, zwłaszcza mamy mają dużo roboty.
Dokładnie tak. Ale kiedyś ta tradycja dotyczyła tylko, słuchajcie, młodych kawalerów i dziewczyn, które jeszcze nie miały mężów, prawda?
Tak, tak, A one chciały być oblewane wodą, tylko na to czekały.
Dokładnie. Dokładnie. Ale ostatnio moja córka użyła argumentu, że w domu nie będziemy się oblewać wodą, bo przecież mama i tato już tyle lat są po ślubie, to kto tu ma do kogo podrywać, nie? E, także te tradycje są bardzo, e, bardzo różne. E, ale jeszcze mi się skojarzyła jedna tradycja, pani Gosiu, e, że się idzie święcić potrawy w koszyczku.
Tak, tak. No Wielką Sobotę, no w tym roku troszeczkę, jak wiemy, trochę no, nie będzie tego święcenia yy, koszyczków wielkanocnych.
Dokładnie.
No szkoda, tak jest, takie czasy.
Dokładnie.
Ale lany poniedziałek, czemu nie?
Oczywiście.
Śniadanie wielkanocne w niedzielę, oczywiście.
Pewnie, możemy się potem wodą, wodą polać. No to tak, żeby to podsumować. Święta Wielkanocne to jest czas zmartwychwstania Pana Jezusa w wierze katolickiej. Czyli czas odrodzenia, radości i świętowania z tego powodu. Ze świętami wielkanocnymi kojarzą nam się bazie, bukszpan, pisanki, yy, zajączki, króliczki.
Bazie, bukszpan, pigisanki.
O, tutaj jeszcze jest taki kurczaczek, to też w sumie.
Mhm. Kurczaczek, tak, tak, tak.
Yy, no i śmigus dyngus.
No jeszcze jemy chyba tam kiełbasę poświęconą, chrzan, bo to też, no sól jest ważna w koszyczku, o tym nie wspominałyśmy, ale myślę, że na to wszystko na waszym wielkanocnym śniadaniu się znajdzie.
O, o, o. Dokładnie. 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 Zdecydowanie tak. E, więc myślę sobie, że jak troszeczkę o tym porozmawialiśmy, e, to chciałam Wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. My z panią Gosią bardzo lubimy taką książkę, która się nazywa Cuda Wianki.
Wianki.
I to jest taka książka, w której znajdziecie ilustracje pokazujące różne elementy związane z tradycjami ludowymi. I chciałyśmy z panią Gosią, ja może tego króliczka przedstawimy, o, to na bok.
Mhm. Weźmiemy go troszkę do...
Chciałyśmy Wam jeszcze pokazać taką rzecz. Co to jest, jak myślicie? Kiedyś robiłyśmy to w bibliotece nawet, prawda?
Tak, to chyba nawet rok temu, nie?
Chyba tak.
Warsztaty takie były.
Tak mi się wydaje.
Mhm.
To są pająki wielkanocne. To są takie ozdoby, które robiło się ze słomy i kolorowej bibuły. Dzieciaki, które były w zeszłym roku na warsztatach, to pewnie wiedzą, jak to się robi. To jest bardzo skomplikowana, trudna praca, prawda?
E, taka e, czasochłonna, tak. Ale efekt jest cudowny.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak.
Tak mam nadzieję, że te gdzieś pająki gdzieś tam w tych domach wiszą, nie?
Też na to liczę. Kiedyś w tych starych tradycjach było tak, że jak było jakiekolwiek święto, czy to chrzciny, czy to ślub, czy to właśnie Wielkanoc, to się właśnie takie pająki przygotowywało i zawieszało pod sufitem, żeby przynosiły szczęście. To też tak chciałyśmy Wam jeszcze pokazać taką fajną książkę i te pająki. Hmm, ja myślę sobie, że chyba przyszedł czas na zagadki.
No, chyba tak, pani Maciu. Dzieci uwielbiają zagadki. Co prawda, nie mamy chyba takich nagród, ale będziemy bić brawo.
No nie mamy.
Albo, albo będziecie sobie bić brawo, jak odpowiedzieć, odpowiecie prawidłowo.
Dokładnie. Bardzo dobry pomysł.
Gotowi na zagadki?
Tak! Zaczynamy. Uwaga.
Zobaczymy, czy pani Madzia wie.
No, też nie wiem, zaraz się okaże wszystko.
No właśnie. Co to za gałązka, co kotków ma bez liku? I chociaż nie zamruczy, miła jest w dotyku.
Hmm, mówiliśmy o tym dzisiaj.
Mówiliśmy, macie podpowiedź, ściągę nawet na tutaj.
Tak, mi się wydaje, że to są bazie.
Brawo!
Super.
Druga zagadka. Leżą w koszyczku pięknie wystrojone, malowane, pisane, drapane lub kraszone.
Hmm. Też o tym mówiliśmy dzisiaj.
Mówiłyśmy, tak.
Wydaje mi się, że to będą pisanki.
Tak? Pani Madzia ma rację?
Tak? No to brawo dla mnie, dzięki!
Brawo!
<laughs> Myślę, że wy też odgadliście.
No dobra, trzecia zagadka. Jeden taki dzień w całym roku mamy, że gdy nas obleją, to się nie gniewamy.
Hmm. U mnie w domu się trochę na to gniewają, ale wydaje mi się, że to chodzi o ten lany poniedziałek, czyli śmigus dyngus, kiedy chłopaki oblewają dziewczyny wodą.
Zgadza się, prawidłowa trzecia odpowiedź. Brawa pani Madzio, brawa dzieciaki.
Dzięki!
Pewno też znaliście tę odpowiedź. Dobra, no to czwarta zagadka. Mały, żółty ptaszek z jajka się wykluwa. Zamiast piór ma puszek, więc jeszcze nie fruwa.
Hmm. To chyba będzie żółty kurczaczek. Co myślicie? Pewnie zgadza się.
Mhm. Brawo!
Brawo dla Was.
No i dochodzimy już do końca. Ostatnia zagadka, no.
Nie wiem, czy sobie poradzę. Najwyżej pani Gosia, pani Gosia mi będzie podpowiadać.
To chyba taka najtrudniejsza, zobaczymy. Wyrośnięta pani lukrem jest polana. Na świątecznym stole pyszni się od rana. No o tym dzisiaj nie rozmawialiśmy, więc to dlatego ta trudna zagadka.
O, to dlatego to jest trudne. Nie wiem, ale to chyba nie pani Wiosna, prawda?
No. Chyba nie.
No bo lukrem to chyba...
Jakaś podpowiedź potrzebuje pani?
Chyba tak.
Smaczna, słodka. Dzieci to uwielbiają.
Mm.
Ja zresztą też. Też nie jestem dzieckiem.
Polana lukrem i pyszni się na stole. To chyba będzie babka wielkanocna.
Brawo! Babka Wielkanocna.
Super. Mamy...
Prawidłowa odpowiedź. Wszystkie zagadki pani Madzia odpowiedziała i mam nadzieję, mamy nadzieję z panią Madzią, że wy również.
Tak, myślimy, że na pewno sobie poradziliście. Zagadki nie były chyba takie trudne. Słuchajcie, e, będziemy kończyć nasze spotkanie. Chciałybyśmy życzyć Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego w te święta. Odpoczywajcie, bawcie się dobrze, nie objadajcie się tam za dużo.
Lejcie dużo wodą rodziców.
Tak, tak po cichutku, żeby ich zaskoczyć, wtedy będzie najśmieszniej.
Będzie dużo hałasu, pisku i radości.
Dokładnie.
A potem sprzątania.
A potem sprzątania. Życzymy Wam zdrówka, radości, uśmiechu i wszystkiego dobrego, a my teraz idziemy szukać tych wszystkich symboli świątecznych w naszej bibliotece. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do zobaczenia.
Pa!
Pa!